Siemano, z tej strony Kamloll, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj w końcu wbiję moją znienawidzoną postać Mortisa na maksa. Jest ze mną Bambusik i Paniowa.
Siemano.
Cześć. Cześć.
No. Także no tak, no przy okazji Bambusik sobie dobije Rosa na tysiąc i pod koniec odcinka będzie mały specjał, ale na razie lecimy.
Yes, go.
Mm.
W ogóle, widzowie, jak się... Dobra, mam pytanie.
No.
Jak wam minął pierwszy miesiąc y, szkoły? Szczerze?
Ja... Ja, kurde, było tak dobrze, na zdalnej trójki nie dostałem, a tydzień temu dwójka ze sprawdzianu z matematyki, ale trudno. Kurde!
Y, no to ja powiem, że pod kątem takim siedzenia w szkole to całkiem git, ale pod kątem ocen to jest tragedia.
Już w dupę dostaję. No. Mhm. Pod kątem czy ocen? A.
No.
No, przecież żadnej jedynki chyba nie dostałeś.
No nie, przez x lat mojej edukacji, bo nie chcę zdradzać wieku.
A.
Ale wy wiecie.
No tak. Ale tam w sumie mówiłeś, że dużo trójek i dwójek podostawałeś.
Nie, dużo trójek, ale dwójek dwie.
A.
Znaczy to jest i tak tragiczny wynik jak na miesiąc, ale, ale nie dużo.
No tak. W ogóle, co wy na to, żeby podtrzymać tradycję z poprzedniego odcinka i żeby Jowaczek poprosił o lajki?
Bo ogólnie, to jak nie zostawicie lajka, to, to mój...
Nie? Nie?
Nie!
Aha.
<laughs>
No i dupa.
Dobra, nie stracimy pasy, tak? Jest git. W ogóle my dzisiaj tak naprawdę wygrywamy każdą rundę. W sensie nie, nie straciliśmy ani razu pucharków, wiadomo, tam trzecie miejsca parę razy były, ale ogólnie to idzie nam zarąbiście.
No teraz drugi raz na odcinku, teraz drugi raz.
Trzeci.
Trzeci.
Drugi!
Drugi? No to drugi.
Ty pitolisz.
No to drugi.
Nie.
Drugi!
Mm-mm.
Nie wiem.
Mam za małego palca u stopy uciąć, że drugi.
Okej.
No to utniesz sobie palca.
<laughs>
Nie X T.
Zaraz sprawdzimy w botylogu. Jezusku Chrystusku, co to jest?
Oczywiście małego palca u stopy lalki Barbie X T.
X T.
Bambusiku, tutaj nikt nie przyjdzie, wiesz? I mieliśmy siedzieć na midzie.
Wiem, dlatego tu siedzę i was nie ma.
Ale mieliśmy siedzieć na midzie i tak. Czemu nie idziesz z nami na mida?
Dobra,
No, idziemy na midę.
Znaczy już za późno, bo oni już tam są.
wiemy.
Koleżanki.
I mają po siedem klubów, nie ma za późno.
Oj.
No to jednak, to jednak nie jest.
Oj. Um.
Dobra, trzecia. Trzecia. Ja tu siedzę, tak szczerze.
G G.
Ja tu siedzę, bo nie ma po co iść.
G G.
Oj, o, dobra.
Chodź tu, ty plemniku jeden niedorozwinięty.
Okej.
O, tam...
Mandy i Koletka. Hmm.
Hmm. Jeżeli mnie koletki nie zone-shotują ultem, to będzie git.
Dobra, pora jakiś...
Basennik.
Pora jakiś... Pora jakiś game, game sense odpalić.
Gejsens?
Hmm.
Gay sex.
Nie.
Pidzi.
Jest!
Coś...
O kurde, o kurde.
Game sense to jest coś, przez co moje akcje może nie są skillowe, ale są mądre i działają.
Nie, nie, nie. dziesięć minut.
Ej, to nie było mądre. No, no tak.
Jestem.
O, okej.
Okej, ale dodge. Jest.
Y- Jezu, skąd się to gówno tam zrespiło?
Teraz. No kto jeszcze żyje? Yeah.
Jezu.
Jest! Dobra. Last, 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 last.
Okej.
Las?
Okej, no.
No zarąbiście.
dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. W końcu.
Właśnie sprawdzam w battle logu i mieliśmy trzy razy trzecie miejsce. Więc ucinasz sobie palec.
Przecież mówię, że lalki Barbie.
Hm. A właśnie, w ogóle ja obiecałem na jakimś tam kiedyś tam, że opowiemy mm, story time'a o tym, dlaczego ja muszę wbijać Mortisa na maksa. Ogólnie to to było jakieś cztery miesiące temu. Pan Jowa do mnie przyjechał i graliśmy w taką grę, że musimy, jak zrobimy flipa, to robimy ten, jakąś karę. I... O kurde, nie! Ja P D D. Dobra, wracając.
Uciekam.
Była kolejowaczka i on powiedział, że jeżeli zrobię battle flipa, to muszę wbić Mortisa na maksa.
No i G G. Nie trzy razy.
I wiadomo, co się stało i no, i muszę wbijać teraz tego małego gnojka. Nie lubię go. Idę do sklepu, nie lubię.
Jeszcze miało być coś takiego, że Kamolek się opitala na baskata, ale niestety nie zrobił.
No i tak, no nie, bo to było potem tak, że to Hugo miał się opitolić na Baskata i w sumie też tego nie zrobił, ale trudno. Nie będę mu tego wytykać, to było pięć miesięcy temu.
No.
O, jest, mamy to!
Szczurek!
Szkoda, że nie poka... Szkoda, że nie poka...
Jo.
O! Kamolek!
Sklaczuj. Pokaż co umiesz.
Nie.
Gratki, że wbiłeś swojego ukochanego...
O.
Okej, no to, to.
O, ale dobra, mamy to, mamy to.
Shit. Że wbiłeś swojego maina na tego, na masa.
Nie wkurzaj mnie, Boże, już to widzę, już te piękne pucharki niebiesko, każdy kolor. Uwaga! Jest, mamy to.
Dobra. Dobra, ludzie, jesteśmy na wizji na drugim ekranie. Nagrywa się? Nagrywa.
Tak. Teraz ogólnie mamy taki mały specjal dla was przygotowany z bambusikiem, bo obydwoje będziemy kupywać tego pięknego skina do Amber. Mm,
Jest tego pięknego.
tak. No dobra. Babusiku, kupujemy go jakby razem.
Czekaj.
Dobra, kupujemy go na
O, odliczaj.
trzy, cztery.
Jest.
Poszło, pękło.
Mamy. Zaraz zobaczę, jaki on jest piękny.
Jezus, ale tu nawaliło emotkami, człowieku.
Uwaga. Boże.
Nie, ale szczerze, piękny skin.
Cudo.
Piękny skin.
No.
E, Gdzie, gdzie to jest? Ile ja mam puszek na, na niej?
No ile.
O. Mój pierwszy skin do Amberki. Piękne.
Piękne.
O, legendarna szafka. Mam pięć skinów legendarnych.
Hm.
Piękne.
Piękne.
Dobra, dobra, to robimy, to ja robię pożegnanie.
Okej.
Dobra, raz, dwa, trzy i skibidi bopi baja bongo. Bye!
Bye.
Bye, bye.